W zeszłym odcinku projektu Giga Walacz napotykałem duże problemy. Oczywiście w Tarkowie bardzo często jest tak, że są dni, gdy nic nie możemy zrobić, a są dni, gdy idzie nam całkiem dobrze. I tak, to był jeden z tych tygodni, gdzie szło mi nie najgorzej. Cóż, może po dzisiejszym odcinku zasłużę sobie na miano walacza? I co prawda nie jestem może tak głośnym walaczem jak kolega na customsach. Jezus. <laughs> Okej. Myślę, że najlepiej ocenicie to właśnie wy. A jeśli mowa o ocenach, to jeżeli podoba wam się seria, jeżeli chcielibyście więcej Tarkowa, to zostawcie pod tym filmem łapkę w górę. Bardzo dziękuję. Dobra, no nie chcecie zostawić tej łapki w górę? To macie. Zabiłem swojego pierwszego ekstrakt kampera i to w jakim stylu? Kurwo ty. Dlatego ostatnio starałem się troszkę chodzić na questy, a troszkę od tak, aby może wdawać się w jedną albo dwie walki więcej niż zazwyczaj. Dlatego na rozgrzewkę standardowo wybrałem się na customsy. Poszło! Myślicie, że ma drugiego? To był większy lamus niż ja. Czy ja odnoszę wrażenie, że ten celownik, w sensie ten tłumik bardzo słychać? Chujolo, chujolo. Na górze był?
Leżeć. Hedzisław wszedł. I to jest mój tłumik. No to jest mój tłumik, nie? Boże, tłumik. Celownik. Najmniejszy problem. Kurwa. Co jest grane z tymi ludźmi? Co chwila jakiś chłop. Co się tu odpierdala? Dobra. Chyba wszystko, nie? Ale jestem zadowolony z innej rzeczy. Jestem zadowolony z innej rzeczy. Wiecie z jakiej? Z takiej, że kuźwa trzech zabiłem, nie? Trzech! Czajcie? Ja! Kromka! Huge Village. Trochęśmy tu posiedzieli. Ale sukces! Ty, no dobry rajdzik poszedł. 3T poszły. Trzech PMC-ków w sytuacjach 1 na 1, karabin w karabin. Nieczęsto mi się to zdarza, dlatego wybrałem się na customsy jeszcze raz, tym razem na medyka. Skradałem się bardzo po cichu, bardzo starannie, będąc wytężonym na każdy, nawet najmniejszy dźwięk. Co jest kurwy? Ej, co jest grane? Cóż, nie słyszałem go ni cholery.
Ja pierdolę. Cześć, Sierra. <laughs> Skąd on się tam wziął? Aha, to są bossy. O Boże, dobra. I tak pierwszy raz spotkałem się z gunsami, natomiast nie wiedziałem, czy to, że chłopa nie słyszałem zakradającego się na schodach do mnie od tyłu, to jest taka specyfikacja tego bossa, czy jednak był to błąd gry. Dlatego nałożyłem kolejny szpej i kolejny raz na customsy. Trochę bez planu, ale spokojnie. Questy zaraz będziemy robić. Ja też widziałem, Słony, jak grałeś. Słowo wyjaśnienia. Słony to też streamer i gracz Tarkowa, który gra w tego Tarkowa tak jak ja w BF-a i ma chyba 9000 godzin, także jest to dla mnie totalnie nieosiągalne. Że tak sobie biegłeś i tak robiłeś pium, pum, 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 pum. I to mi się podobało bardzo, nie? To było fajne. Ni chuj nic nie widziałem, ale ja wiem, że ty widziałeś. Ale podobało mi się. Ty! A może on umarł? Cały czas tu siedział. Kurwa, cały czas tu siedział, nie? Ale przynajmniej się nie bałem. Natomiast powiedziałem sobie, dość. Nie będę już lamusem do bicia. Wiem, że to była walka po prostu. <laughs> Ale wygrałem. Wygrałem. Idziemy dalej. Waliłem się, Alan, z chłopem. Wygrałem.
Uff. Ale poszło! Co kurwa? Co jest? Co trzeci? Nie no, pewnie, że na plus. Taki rajdzik dla mnie to jest, wiecie, to jest kuźwa. Szanowni Państwo, był to piękny rajd. Aztek 07 był trochę zesrany. Nie, to nie Aztek. A nie. Tak. To on był taki wydygany, że tak podchodził, tak nie wiadomo jak.
I nie myślcie, że na customsy jeszcze dzisiaj nie wrócimy, bo wrócimy i będzie ciekawie. Natomiast teraz szybko idziemy na łucy, aby oznaczyć dwa miejsca kultu oraz zeżreć słoik majonezu. I tak nawet zeżarcie słoika majonezu potrafię spieprzyć.
I ile takie SR może kosztować, żeby zrobić fajny build takiej SR-ki? Tak. Co to był, kurwa, gracz? No nie umiem go trafić, nie? Coś do mnie mówił. Ha, dobra, to był on. <laughs> Biedny. Ale oni raczej nic wielkiego nie mieli chyba. A, tu.
I tak, to jest bardzo ważny moment też tego rajdu. Zlokalizowałem ciało, aby je potem zlutować.
No ja wiem, gdzie on jest, fake. Ale nie wiem, czy warto. Fake, ty mnie bejtujesz. Bejtujesz mnie, nie? Dobra, fake, będzie na ciebie, trudno. Kurwa, to opona. To była opona. To była opona. <laughs> Jeszcze jeden typek był gdzieś tu. Bo ten typek w rowie to był typ w rowie. No właśnie tak zobaczyłem z high groundu fake, że pomyliłem oponę z człowiekiem.
Kto nigdy z was nie pomylił w Tarkowie czegokolwiek z PMC-kiem, nawet zwykłego korzenia, niech pierwszy rzuci oponą.
Idziemy na jamniki.
A na jamniki po to, aby zebrać dokument potrzebny do questa.
Elegancio! Dobra, uczę się, jak Alan gra, że sprawdzamy perymeter. Czy nic nie ma? Czy nie było drugiego?
Нормас, нормас. Охуенно, сейчас поживимся.
Gdzie to jest? Dobra, to teraz co? Dochodzimy do ekstraktu i wpierdalam majonez, tak? Dobra, wpierdalam majonez. I co, wodę? Kurwa, miałem na dehydracji robić. <laughs> Zapomniałem o co... <laughs> Ja się tak skupiłem, że muszę zeżreć ten majonez. <laughs> Dobra, dawaj ibuprofen. <laughs> Słoik majonezu zapity wodą i na to 5 tabletek ibuprofenu. O Boże. Ale jestem ćpunem gałganem. No bo się zafiksowałem, nie? No jak Boga kocham. Nastąpiła fiksacja. Dobra, widzę, że chyba się... O, i weszło. Teraz mogę się napić, prawda? Cóż, mimo pewnych niedogodności udało się zakończyć te questy z sukcesem, dlatego wybrałem się na Shoreline, aby pooznaczać karetki oraz zabić 15 skawów, będąc ubranym w uniform UN. I ogólnie na tym Shoreline'ie nawet trochę tego walenia z PMC-kami ostatnio było.
Ale tu ktoś jeszcze był. To był gracz. Czaty, co robimy? Kisimy ogóra? To na pewno nie jest on. Kurwa jebana. Gdzie? O kuźwa, tu! <laughs> Wiedziałem, nie? <laughs> Mogłem małga wyciągnąć, no zapomniałem, że mam małga. To były przypadkowe potyczki, biorąc pod uwagę moje wycieczki do wioski na zachodzie albo do Scav Campa na wschodzie. Ale czas na questy. Co jest do chuja? Robił chyba skawy, nie? Ta, Tarkov solo. Nie da się wyjść tym oknem, nie? Także udało się oznaczyć 3 karetki. Udało się później ostatecznie zrobić też 15 fragów oraz także oznaczyć dwie ciężarówki z zaopatrzeniem. W tamtym questie trzeba było też zdobyć m.in. racje żywnościowe, ale to zrobiło się całkowicie przy okazji. Miałem również próbę jednego podejścia na resort zarówno do wschodniego, jak i do zachodniego skrzydła, aby znaleźć kolejny pokój do kultu, ale niestety tam dosyć szybko zginąłem i nie chciało mi się wracać. Przynajmniej na razie. Ja chcę tylko powiedzieć, że dzisiejsze granie to nie jest granie jak pizda. Ty, coś się wkurwili chyba na mnie, co? Na górze? Coś kurwa słyszę.
Robił to gówno. Wiecie, co robił. Wszyscy kurwa tutaj z shotgunami teraz biegają. Ale słuchajcie, widzę dużą różnicę. Taką różnicę, że potrafię zabić gracza. To gówno to setup, czyli zadanie, w którym trzeba zabić 15 PMC-ków z uszanką i z kamizelką od skawa. Coś, czego chyba nie będę próbował nawet robić. Na customsach aktualnie robi to chyba 80% ludzi, których ja spotykam. To jest 5. Zagramy to, moi drodzy, na spokojnie. Rozegramy to na spokojnie. Do dormsów mamy daleko. Pieprzone krzaki, kuźwe. Nic przez to gówno nie widać. Cały czas mam wrażenie, że ktoś mnie obserwuje. Coś zobaczyć. Cześć, Agnes. Si. Serio to był bot? A, dobra, skaw gracz. No właśnie tak mi coś nie pasowało. Bobby! To był skaw gracz. Tu są skawy? Tam snajper.
Давай, мочи!
Dobra, Maciej! Bobby milcz. To były one-tapy przynajmniej. Tupiemy jak słonie. Tup, tup, tup. O kurwa. O kurwa, ty. Co tu się porobiło? O! Co się tu dzieje? Co się tu stało? O co tu chodzi? Boję się. Kurwo ty. Kurwo ty. Oh. Ale chłop miał... Co to było w ogóle? Co on miał? 30 któryś level chyba. Kto tak leży, jak ma 38 level?
Cóż, jak widać, nawet wysokie levele lubią sobie czasem przyszczurzyć. Samemu kiedyś próbowałem, ale nie byłem w stanie usiedzieć na miejscu dłużej niż 3 minuty. Ale kto wie, może ja też kiedyś przejdę na złą stronę mocy.